Drodzy siostry i bracia, wybiła godzina dwunasta. Wraz z całym Kościołem pomódlmy się słowami modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkał Między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy, abyśmy poznawszy Jezusa Chrystusa przez Jego mękę i krzyż, doszli do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Drodzy, kontynuujemy naszą nowennę przez wstawiennictwo sługi Bożego Ojca Ignacego Posadzego, prosząc dobrego Boga przez jego orędownictwo o zdrowie dla chorej Hani, o szczęśliwą operację i także o pokój serca dla rodziców. Dzień drugi nowenny. Szczególny temat tego dnia to nadzieja. I rozpoczynamy nowennę od modlitwy o beatyfikację sługi Bożego. Wszechmogący, wieczny Boże, który przez krew Twojego Syna odkupiłeś każdego człowieka, prosimy, pozwól nam wielbić Ciebie w słudze Twoim Ojcu Ignacym, który pełen wiary, nadziei i miłości i troski wobec emigrantów uczy nas modlitwy i ducha ofiary jako najskuteczniejszego sposobu apostołowania. A dla zwiększenia Twojej chwały udziel prosimy daru zdrowia dla Hani, szczęśliwą operację i o pokój serca dla jej rodziców. Prosimy o to z wielką pokorą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wysłuchajmy fragmentu listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Dostąpiwszy więc usprawiedliwienia przez wiarę, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu uzyskaliśmy przez wiarę dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Ale nie tylko to, lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana cnota zaś nadzieję. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany.
Z wypowiedzi ojca Ignacego. Trudności są po to, aby je przezwyciężać. Nie powinny one być dla nas powstrzymującą przeszkodą, lecz odskocznią, która skłaniając nas do przezwyciężenia samych siebie, zmusza nas do pokonania trudności. Kto wie, czy nie dlatego Bóg pozwala, abyśmy czasem mieli wrażenie, że wszystko nam się wymyka, a ziemia usuwa się spod nóg naszych, abyśmy byli jak gdyby zmuszeni uciec się do Niego i uchwycić się Jego ramion.
Módlmy się o autentyczną radość życia dla wszystkich chrześcijan, wypływającą z cnoty nadziei. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O głęboką ufność w Bożą opatrzność dla zrozpaczonych i doświadczonych problemami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o bezgraniczne zaufanie woli Bożej, realizującej się w moim życiu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I teraz wspólnie módlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, okazując swoją potęgę, wspieraj nas łaską chrześcijańskiej nadziei, jaką posiadał Ojciec Ignacy, abyśmy wbrew przeciwnościom wszyscy zawsze złączeni byli tylko z Tobą. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy łączą się z nami przez łącza internetowe, którzy także podjęli tą, ten trud modlitwy nowennowej w intencji o zdrowie Hani.
Jutro też spotykamy się przez łącza internetowe. Modlitwa tu u nas w kościele o godzinie dwunastej. Można się do niej dołączyć osobiście lub właśnie przez łącza internetowe. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy to podjęli. Ponad trzydzieści osób z naszej parafii, z naszej wspólnoty modli się w tej intencji. Zapraszam więc na kolejny jutrzejszy dzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.